Prezydent Andrzej Duda po spotkaniu z Trumpem na końcu powiedział szokujące słowa.
Pod adresem Wołodymyra Zełenskiego ze strony Donalda Trumpa, no choćby o tym, że Wołodymyr Zełenski jest dyktatorem. Czy pan o tym mówił? To raz. Dwa, czy Donald Trump pańskim zdaniem usłyszy głos Ukrainy, Ukraińców i Wołodymyra Zełenskiego?
Proszę Państwa, Państwo wybaczą, ale sprawa tej dyskusji politycznej, która niestety odbyła się w mediach, jest sprawą pomiędzy panem prezydentem Donaldem Trumpem i panem prezydentem Wołodymyrem Zełenskim. Ja nie będę w to ingerował. Dla mnie najważniejsze jest bezpieczeństwo Polski. Ja się na tym skupiam, jestem prezydentem Rzeczypospolitej. Dla mnie najważniejsze są więzi Polski ze Stanami Zjednoczonymi, obecność amerykańska w Polsce i pod względem militarnym, i pod względem gospodarczym, żeby te więzi się zacieśniały, żeby z jednej strony Stany Zjednoczone inwestowały w Polsce i przyjeżdżali amerykańscy przedsiębiorcy. I tutaj szczyt Trójmorza jest dla mnie bardzo ważnym wydarzeniem, na które mam nadzieję, że przyjedzie poważna reprezentacja ze Stanów Zjednoczonych, zarówno polityczna, jak i reprezentacja biznesowa, bo chcę podkreślić, że obok szczytu Trójmorza będzie też forum gospodarcze Trójmorza realizowane, forum biznesowe, jak również oczywiście i obecność militarna. I tutaj powtarzam jeszcze raz, zarówno z tej rozmowy z panem prezydentem Donaldem Trumpem, jak i z panem sekretarzem obrony Hegsethem, dla mnie wniosek jest jasny i oczywisty. Nie ma żadnej obawy, żeby amerykańska obecność w Polsce miała się zmniejszać. Raczej należy zakładać, że będzie się ona zacieśniała, bo cały czas słyszymy, że jesteśmy absolutnie wiarygodnym sojusznikiem w NATO, że bezpieczeństwo Polski jest sprawą fundamentalną i że Ameryka w to bezpieczeństwo inwestuje, więc jestem tutaj spokojny o to.